Dziś pokażę Wam skale grawerowane, które powstały na mojej grawerce. Jak żeście pewnie zauważyli, grawerka już działa od pewnego czasu. Powiem Wam tak, nigdy nie uczyłem się grawerować, znaczy nie grawerowałem. Jest to jedna z pierwszych takich prac wykonywanych samodzielnie. Jedyne co to do tej pory, jaki kontakt miałem z grawerką, to jedynie co naprawiałem grawerki i później patrzyłem sobie, jak pracuje na niej pracownik, czyli obsługa. No i teraz kupiłem sobie jakiś czas temu, znaczy około czterech lat temu grawerkę i tak sobie stała, stała. Zrobiłem sobie łącznik pomiędzy dwoma pomieszczeniami, no i zaczęły na razie powstawać takie skale płaskie, na razie do stu milimetrów, a w przyszłości planuję sto pięćdziesiąt, jeszcze i dwieście, a w razie potrzeby będą powstawać i dłuższe skale. No to także teraz już naocznie możecie zobaczyć. Nie wszystkie są takie, jakby powiedzieć, idealne, tak jakbym chciał, ale bardzo dobrze na nich wszystko widać. Dziękuję.